Witamy w części magazynu poświęconej C trzy. Najwięcej meczów w tej serii gier właśnie z Ligi C trzy. F C po czterdzieści Wola United, F C Butchers Desperados, C Krakow Spartan, Niezniszczalni Top six Team, Korupcja Bażanty, Kanonierzy C C Attack, Lokomotiv Techglass, F C po czterdzieści Niezniszczalni, Desperados C Krakow, C C Attack Spartan, F C Butchers Korupcja, Bażanty Wola United, Kanonierzy Lokomotiv. Mm, bardzo ważny mecz, może od niego zacznijmy. Kanonierzy Lokomotiv, bardzo blisko Kanonierzy już są mistrzostwa.
To znaczy tutaj na to złożyły się dwie kwestie, bo to w ogóle był tydzień dwóch, dwóch hitów, prawda, bo najpierw zaczęło się właśnie od meczu Techglasu z Lokomotivem i ten wynik tego meczu też jakby determinował to, co się działo w piątek.
No tak, musimy powiedzieć o, o środowym może meczu rzeczywiście.
Natomiast w pierwszym meczu właśnie Techglass, Techglass Lokomotiv pokonał, choć, choć to Lokomotiv prowadził jeden zero.
No i ciekawe, w dwóch przypadkach Lokomotiv prowadził.
Tak, natomiast no, jeśli chodzi o ten mecz z Techglasem, to widoczne było to, że, że dali po prostu się z kontry rozhulać Techglasowi i po prostu dwie, dwie takie szybkie akcje w drugiej połowie wyprowadziły Techglass na prowadzenie. Lokomotiv walczy do końca, natomiast mam wrażenie, że im dłużej ten mecz trwał, to, to szukali takich indywidualnych rozwiązań. Bardzo liczyli na Tadeusza Sumarę i nie wiem, czy to nie był błąd, że, że ten zawodnik praktycznie się nie zmieniał. Może trzeba było mu dać odpocząć i potem na końcówce, żeby wszedł z siłami świeżymi. To zresztą nawet podczas meczu takie głosy się w drużynie Lokomotivu pojawiały, natomiast no, Sumara na boisku został. Do, nawet nie udało się strzelić bramki kontaktowej Lokomotivowi, tam jedna taka była świetna okazja, natomiast no to był mój faworyt, tak, wiemy od początku sezonu, że na nich stawiałem, więc w tym tygodniu otrzymałem dwa porządne ciosy, no bo i w piątek też Lokomotiv, Lokomotiv przegrał, prowadził dwa zero, wydawało się, że, że, że dobrze ten mecz rozpoczął. Natomiast też w głupi sposób, o ile, o ile no, do przegranej z Teglasem przyczynił się kontr, to tutaj mam wrażenie po prostu głupie błędy, bo trzy razy gdzieś tam przy wyprowadzaniu piłki pod własną bramką straty kończyły się, kończyły się golami dla kanonierów.
I to właśnie w obrębie własnego pola karnego, tak?
No, pola karnego, tak, i to był klucz do, do, do przegranej w tym meczu. Lokomotiv ma teraz problem, bo o mistrzostwie już może zapomnieć, bo to jest różnica pięciu punktów i, i to nie ma szans odrobić, natomiast mamy, ma tylko punkt przewagi nad Desperados i
No właśnie, bo chyba nie... Czy, czy Kanonierzy przegrają ze Spartan, czy, po, czy F C po czterdzieści? Chyba nie.
no nie ma szans. Teraz jeszcze będzie mecz z Desperados, natomiast tutaj trzeba powiedzieć, że niestety naganne zachowanie kapitana Wójcika, no i, no i decyzja została przez nas podjęta taka, a nie inna, że, Łukasz musi, musi pauzować jeden mecz.
Jedyny z Desperados, tak? No nie zobaczymy Łukasza w tym meczu.
Natomiast no też wiemy, tak, że liderzy nie takich drużyn w finałach różnych rozgrywek musieli sobie radzić.
Znaczy
I ostatnio w Lidze Mistrzów Chelsea bez Terego na przykład.
Materazzi z Zidanem i Zidane
Tak, więc, więc były, były takie zdarzenia na wyższym poziomie.
w takich meczach też pokazuje drużyna charakter.
No i teraz jest pytanie, czy, czy kanonierzy z Desperados sobie poradzą. Na pewno mają skład, myślę, że taki, który może, może też wygrać z Desperados i bez Wójcika. Natomiast no będzie, będzie, będzie test, tak.
No to będzie test, tak?
Dokładnie.
Bo, bo do tej pory to, to cała drużyna kanonierów dużo za, zawdzięczała Łukaszowi, chociaż nie aż tak dużo jak w zeszłym sezonie Słoneczny Patrol, bo jest też tutaj Stachel, który dużo goli strzela. Natomiast to będzie taki moment, w którym cała drużyna będzie musiała się jakby Łukaszowi w pewnym sensie też trochę odwdzięczyć za to, co zrobił do tej pory dla tej drużyny, jako jej też założyciel i kapitan, no i, no i będą walczyć o to, żeby utrzymać ten dorobek z całego sezonu. Ja po meczu z Łukaszem tak trochę chwilę rozmawiałem, jeszcze mówił, że jeszcze nie świętują, że jeszcze zostało parę meczy do końca. Natomiast myślę, że oni już czują powoli to, że są blisko tego mistrzostwa. No i ta kara dla Łukasza myślę, że im niestety trochę pokrzyżuje, pokrzyżuje szyki, no więc, no więc szkoda wielka, ale niestety tutaj musimy, musimy być, być nieugięci, no bo faktycznie to zachowanie było naganne, no więc, no więc trochę sobie skomplikowali sytuację, no ale ciągle wszystko w ich nogach.
No, trzeba konsekwencje jakieś swoich zachowań ponosić.
Jak można grać bez takich kluczowych postaci, pokazuje też Klepa, tak? Dużo się mówiło o tym, że Klepa bez Grzesiaka nic nie znaczy, a, a grają i wygrywają, więc w takich też momentach drużyna pokazuje charakter i, i rzeczywiście ma szansę odwdzięczyć się Łukaszowi.
No tak, a jeśli, a jeśli wygrają z Desperados, no to już będą mistrzem, bo ze Spartanem i F C po czterdzieści, no z całym szacunkiem yy, dla tych drużyn, no to raczej, raczej nie ma, nie ma możliwości.
To, więc to jest doda-, doda-, dodatkowa motywacja do tego, żeby, żeby ten mecz wygrać.
Natomiast wiemy też, że często takie osłabienia czy takie zdarzenia budują yy, drużyny, więc yy,
Tak, działają motywująco i Łukasz na pewno nie zabraknie na tym meczu w roli, w roli widza, więc
no szkoda, szkoda, że takie coś musimy stosować, natomiast no, nie, nie mamy raczej wyjścia.
no niestety zachowanie było, było troszkę naganne. Bardzo ciekawa walka jest pomiędzy Top sześć Team, Niezniszczalni i Bażanty. Top sześć Team i Niezniszczalni osiemnaście punktów, Bażanty siedemnaście. No i te trzy zespoły stoczą taką, taki naprawdę chyba bój o, o to szóste miejsce.
No jeszcze, jeszcze tak naprawdę nie mogą być pewni awansu ani Desperados, ani Korupcja.
Tak.
Korupcja pokpiła sprawę, będziemy o tym jeszcze sobie mówić szerzej w meczu z F C Butchers. Natomiast no, jeśli chodzi o Top szesnaście, to oni wygrali bardzo ważny mecz z Niezniszczalnymi. To był bezpośredni pojedynek, więc no to, to sprawia, że oni teraz są wyżej w tabeli, mają lepszy bilans bezpośredniego spotkania. No i no, będzie ciekawie na pewno. Nie?
No jeszcze trzy mecze do końca, więc...
Tak, tak. To się będzie tam tasować. Korupcja ma też jeszcze mecze, chyba, chyba, już właśnie nie pamiętam dokładnie, ale no, nawet przegrana właśnie z Butchers pokazuje, że, że, że może korupcja przegrać z każdym tak naprawdę, więc
Tylko że... Tak, korupcja już bez Jerzego Lipczyńskiego, niestety.
no tak, to, to ze względów zdrowotnych osłabienie spore.
No i zobaczymy, zobaczymy jak ten zespół będzie sobie radzić.
No właśnie, a propos, a propos brak absencji, absencji Jurka, no to właśnie w meczu, w meczu korupcji z F C Butchers nie wystąpił i też korupcja sobie, no było, był, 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 było inaczej.
No ale z Bażantami też, też nie grał i, i wygrali, wygrała Korupcja jeden zero.
Może troszkę zlekceważyli w tym meczu z F C, F C Butchers.
Ale jednak trochę słabszy też skład mieli, mieli w, w meczu z F C Butchers.
Nie grał Kapała, nie grał Cichy, więc, więc to być może było przyczyną.
No i gratulacje.
No i F C Butchers dobry mecz.
Natomiast, natomiast też trzeba odnotować, że F C Butchers bardzo dobrze zagrali, yy, ustawili się, jak już objęli prowadzenie, ustawili się mądrze w defensywie, kontrowali. Wrócił do składu Filipowicz, który hat-tricka zaliczył w meczu z C Krakow. Teraz wyczyn powtórzył, no i jak gra ten zawodnik i jak strzela, no to, no to widać, że F C Butchers gra, gra o wiele lepiej. No i wygrali drugi mecz w sezonie. Dzięki temu są na dziesiątym miejscu w tabeli. Także gratulacje dla, dla filmowców.
Zobaczmy na wyniki, jakie padły. F C po czterdzieści Wola zero dwanaście, F C Butchers Desperados dwa dziewięć, C Krakow Spartan dwanaście dwa, Niezniszczalni Top six Team trzy cztery, Korupcja Bażanty jeden zero, Kanonierzy C C Attack jedenaście dwa, Lokomotiv Teglas jeden trzy, F C po czterdzieści Niezniszczalni jeden do siedemnastu, Desperados C Krakow sześć do dwóch, C C Attack Spartan trzy dwa, F C Butchers Korupcja cztery jeden, Bażanty Wola United osiem pięć, Kanonierzy Lokomotiv siedem do pięciu. W tabeli na pierwszym miejscu Kanonierzy, na drugim Teglas, na trzecim Lokomotiv, na ostatnich miejscach Wola United, F C po czterdzieści oraz Spartan. A przed nami klasyfikacja najlepszych strzelców. Wojtek, czas na stop klatkę z Ligi C trzy.
W tym tygodniu to zachowanie kibiców kanonierów. Tutaj chodzi głównie o to, że, że mecz równoległy toczony obok rozgrywała Wola United. No i ci kibice kanonierów pozdrawiali właśnie zawodników Woli również. Oprócz tego też byli przygotowani, oprócz tego transparenty, które już widzieliśmy wcześniej, także pojawiły się jakieś race, także to, to była fajna oprawa. No i właśnie chyba pierwsza zgoda, tak, kibicowska w F L S-ie pomiędzy kanonierami a Woli.
Z tym, że akurat wtedy nie było kibiców, kibiców Woli, a pamiętamy, że mecz pomiędzy tymi dwiema zespołami, tymi dwoma zespołami właśnie się zawiązała taka zgoda. No i akurat tutaj tak się złożyło, że jak grała obok Wola, to, to kibice Kanonierów nie tylko skupiali się na meczu Kanonierów z Lokomotiwem, tylko też tam trochę dopingowali Wolę United.
Dziękuję serdecznie. To wszystko z Ligi C trzy. Przed nami jeszcze kontrowersje.